Siema, jako że już od dłuższego czasu popularne są speedruny w Minecraft, to postanowiłem spróbować własnych sił. I wyszło to dość średnio. Także jak wam się spodoba, to zostawcie łapkę i subskrypcję. Siema. No o co chodzi? Szmato! Dobra, minęła jakaś godzina pieprzonych treningów. Spróbuję. Okej, nie jestem nawet pewien, czy jak mam być szczery, to jak mam być szczery, to nie jestem pewien, czy nawet umiem do końca schemat, w sensie co trzeba zrobić po kolei, ale wierzę, że coś kminie. Dobra, powiem szczerze, że 33 minuty to będzie dla mnie wystarczający czas. Może być 37 minut. <gasps> Wreszcie.
Co za gówniana wioska?
Co wy macie za wioskę śmieciową? Co to? Wy to nazywacie w ogóle wioską? Kurwa, spaliłem się w kominie. Jebany święty Mikołaj. Ale ja... Co kurwa? Okej, już zmieniłem skina, bo... Tak. Znowu mam bana. No ja nie mogę. Chowaj te diaksy, bo ja wychodzę. Wać wszyscy się wygłupie ścierlywa, bo idę na lepszego serwa. Ale gówno. Już tu nic nie ma. Ludzie, tu nikogo nie ma.
Co wy pier...
Gdzie jest golem? Co za pieprzony ułom. Czasami mam wrażenie, że gdybym umiał grać, to bym wykręcił chyba world record, ale <laughs> niestety nie umiem grać. Jest! Dobra. Teraz tak. Muszę sobie zapisać. No o co chodzi? No nie spodziewałem się, że z dwóch stron będę miał lawę i te kurwa magma bloki, no. O.
Ja pierdolę. Dobrze. Dajcie mi lawa pula. Dajcie mi. No dajcie. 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 Nie no, marnuję czas. Dajcie mi. Proszę. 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 No w każdym możliwym momencie najwięcej czasu marnuję na szukaniu lawy. To jest takie irytujące. Gdybym miał chociaż lekkiego farta na tą lawę, byłbym w trzeciej minucie w netherze, no. Dajcie mi lawę! Nie no, ja mam to w dupie, no. Dobra, sorry, ja muszę.
Baba Bowie.
Szmato! Czy tu będzie golem w tej wiosce, skoro ona jest opuszczona, czy nie będzie? Wydaje mi się, że nie będzie i ten run jest w ogóle do dupska. No ja to chyba nie ma golema nawet, to kurwa. Bo może nie będzie speed run, ale będzie skończony run, więc to jest najważniejsze. O, no okej. Minus 200 na 200, dobra. Minus 200 na 200. Dobra, wykopię sobie trochę złota.
Baba Bowie.
Um, pum. To jest koniec żartów. Pora na najszybszy speedrun na świecie. Co za gówno. Nie wiem, nie wiem, no. O, ja pierdolę. Uuu, kowal! Brudasie, chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
Potrzebuję 5. Proszę. Daj 5. Daj 5. Daj 5. Daj 5. Daj 5. Daj 5. Jest druga wioska? Nie gadaj, czy to jest druga? Kurwa, nie zrobiłem sobie tarczy, czy ja mam downa? Ale dobra, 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 dobra. Dobra, idę tam, bo tam coś jest. Tylko jak mam tam iść? No jak, no? Ja nie, Sinkara, jeszcze złoto jest. O kurwa. Kurwa, ja.
Jest! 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 Kurwa. Nie. A, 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 a! Jest malutki problem, bo <laughs> skończyło mi się jedzenie. O. Ogólnie tam 20 golda, więc nie wiem. O! O! Typ jest. Chodź tu. Chodź tu. Nie no, ty wytraduj coś dobrego, proszę. Nie mam czasu. Dobra, właśnie sobie ogarnąłem, że mam jeszcze te śmieci i mogę sobie z tego zrobić to, a z tego chleb, ale jestem debilem. No daj mi perły. Ej. Szczurze ty! Kopię dalej, co za śmieć. Niewdzięcznik pieprzony. No i mi żadnej perły nie dał, chyba wszystkie mi już prawie wziął. Tylko jeszcze się pewnie zdispawnuje, jak od niego odejdę. Pluję na niego. Jest ściekiem. Są jakieś perły! Są jakiekolwiek perły. Tak, są, tylko ile? Dał mi w końcu, mam chyba 13 pereł, ale ile ja się musiałem z tym śmieciem tradować? Jest taki żal. Jeszcze sobie wybudowałem portal, bo ja nie pamiętam, gdzie jest tamten, a miałem te bloki, bo takie gówno mi dawał. Takie śmierdzące RNG. Wow. <sighs> Jest. Dobra, tu idzie tędy. O, czy to jest tu, tak? Czy to jest tu? Ja pieprzę, zostawcie mnie, nie teraz. Nie, no nie teraz. No nie teraz. O, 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 o. Ała. Musicie. No wypieprzaj. Brudasie! Nie, jak teraz umrę, się zesram. Co to jest za dżungla? Co tu się dzieje? Ilu tu ich jest?
Ja pieprzę 8 szkieletów.
Dobra, oby było 10, bo się zesram, nie? Jak mi nie starczy. <gasps> Wreszcie się... Spieprzaj. O! Wygrana to ostatni, to trzyma mnie przy życiu. Proszę. Co kur... Co kur... O! O! O!